I e,
I był z nami niezależnie od tego, co zrobiłyśmy, co zrobimy i jest z nami też.
tak.
I bardzo dziękuję, ja sama, ale razem z dziewczynami również, Ani Bergiel, Sabrinie Manawalasek i Jerzemu Podgórskiemu za to, że są z nami i również prawniczkom ProAbo za to, że cały czas pracują z nami i pracowały, żeby ta sprawa, żeby ją doprowadzić do tego momentu.
Chcemy też podziękować wszystkim, wszystkim osobom, które wspierały Justynę, bo rzeczywiście ta sprawa jest bardzo medialna i pokazuje, że wszyscy wiemy, że tak naprawdę Justyna postąpiła zgodnie ze swoim sercem, zrobiła coś, co każdy z nas powinien zrobić. Pomoc innej osobie nigdy nie powinna być przestępstwem. Trochę jesteśmy wkurzone, że wychodzi na to, że jedyna tutaj winna to jest sędzia. I, I znowu będziemy ciągane po sądach, podczas gdy my robimy właśnie tą robotę za państwo. My zrobiłyśmy czterdzieści siedem tysięcy aborcji w tamtym roku. I Justyna jest potrzebna nam na telefonie. Justyna jest potrzebna nam, żeby dawać informacje osobom, jak zrobić e, aborcję tymi tabletkami, jak wyjechać za granicę. E, dlatego też z ciężkim sercem <laughs> przyjmujemy to, że znowu będziemy musiały iść, iść do sądu i tracić czas tak naprawdę i tracić pieniądze podatników na sprawę, która w pierwszej kolejności nigdy nie powinna się wydarzyć, bo Justyna nie jest winna. Osoba, której ona pomogła, uważa, że Justyna chciała po prostu pomóc jej, e, chronić jej życie i zdrowie i tak naprawdę jedyny winny tutaj to jest państwo polskie.
Pani Justyno, czy to jest zwycięstwo w takim razie, czy nie?
E, Nie, dla mnie to nie jest zwycięstwo. Dla mnie jedynym, roz-, jedynym wy-, zwycięstwem, jakie ja bym uznała, to jest to, że dzisiaj ten sąd mówi, tak, jest pani niewinna.
A jak się pani poczuła, kiedy usłyszała pani drugą sędzię?
No to były dosyć mocne słowa, które e, m, dla nas mają duże znaczenie, e, które podkreślają cały czas to, o, o, podkreślają to, co, o czym my mówimy, że najważniejsza jest osoba, osobie jej potrzeby. Jeżeli ona potrzebuje pomocy, to wszyscy, którzy wiedzą o tym, że potrzebuje ona pomocy, powinna to zrobić. I niezależnie od tego, czy to chodzi o aborcję, czy to chodzi o to, że ktoś traci życie na granicy. Naprawdę. Każda osoba potrzebująca powinna tą pomoc dostać.
Myślę, że też to jest bardzo ważne, że dzisiaj ta sędzia to powiedziała, bo każdy człowiek potrzebuje trochę takiego symbolicznego jednak e, em, nadania tej sprawiedliwości i cieszę się, że padło dzisiaj na tej sali. Justyna czekała na te słowa trzy lata i zasługuje na te słowa, żeby usłyszeć, że wywiązuje się z obowiązków, które są jednak obowiązkiem państwa, to znaczy państwo czegoś nie robi i Justyna zdecydowała się to robić, pomimo tego, że grozi jej kara. I dzisiaj to padło ze strony sędzi i to jest ważne i daje nam to siłę też, że są jednak w tym kraju na wysokich stanowiskach osoby, E, które zauważają to i jak bardzo jesteśmy w pozycji, w której, z której nie ma wyjścia. My w tym momencie nie mamy wyjścia, nie możemy przestać pomagać. Mamy zaufanie, do nas dzwoni sto trzydzieści kobiet dziennie i my musimy tę robotę robić. Nikt tej roboty nie chce robić. Państwo nie chce zorganizować się tak, żeby tę robotę robić legalnie, a my mamy zobowiązania i my się zobowiązań i z obietnic wywiązujemy.
Pani Justyna, jak pani patrzy na to, że prace nad zmiano, zmianami przepisów dotyczących aborcji zostaną wstrzymane według zapowiedzi przynajmniej do wyborów?
Ja przestałam na to patrzeć, naprawdę. Przestałam się interesować tym, co się dzieje w sądzie. My uznałyśmy, że... Tak, w sądzie, <laughs> w sądzie i w Sejmie.
W sądzie też.
Uznałyśmy, że szkoda tracić czas na, na te gry, które się tam dzieją. Na, naprawdę tracimy czas na to, e, uczestnicząc w tych spotkaniach e, i zaczynamy robić swoje. I e, odpowiedzią na to jest otwarcie przychodni ósmego marca. Bo otwieramy pierwszą przychodnię aborcyjną w Polsce, przychodnię Abotak, i to jest nasza odpowiedź na to, co się dzieje właśnie w Sejmie.
Tak, i też...
Tak, bo to są działania jakieś prowizoryczne, to jest iluzja jakichś zmian i my za to jesteśmy złe, bo nam zostało, no, zostało obiecane, ale to są obiecanki i cacanki, a my w aborcyjnym Dream Teamie z aborcją bez granic po prostu dowozimy i robimy te aborcje i będziemy je nadal robić.
Tak, i też powiedzmy sobie szczerze, jakby Donald Tusk chciał, to aby aborcja była legalna.
To by mógł.
Prawda jest taka, że kierownik, naczelnik, jak go tam zwą, nie dał zielonego światła, aborcja jest mu potrzebna, żeby mobilizować ludzi, żeby się odróżniać od PiSu, ale żeby przegłosować, to jednak musimy poczekać, aż pan Donald Tusk da zielone światło. Najwyraźniej jeszcze czas nie przyszedł na zielone światło. Jak chciał zmienić telewizję publiczną, to zrobił w to dwa dni. Jakby chciał zrobić legalną aborcję, również zrobiłby to w dwa dni. Najwyraźniej nie chce. Jak nie chce, to my z wielką chęcią będziemy tę robotę robić, tylko przestańcie nas ścigać. My nic innego nie chcemy. Tylko zaprzestania ścigania, no i pieniędzy, bo aborcja kosztuje.
Jakie będzie umocowanie prawne tej przychodni? Nie boją się panie, że będzie kolejna taka sprawa przeciwko którejś z was?
E, Ja powiem tak, jakbyś, jakbyśmy powiedziały, że się nie boimy, to byśmy były pewnie oceniane jako jakieś cyborgi. A trochę się oczywiście, że boimy, ale z drugiej strony ten rząd nam obiecywał respektowanie praw człowieka. Ten rząd mówił, że będzie robił wszystko inaczej niż Prawo i Sprawiedliwość. Ten rząd mówił, że zakończy piekło kobiet. Ten rząd mówił, że będzie się słuchał prawa międzynarodowego, że będzie szanował te wszystkie ważne, wzniosłe rzeczy. I my po prostu mówimy, sprawdzam. My mówimy, tak? To proszę bardzo.
Co więcej, ten rząd mówił, że nie będzie prześladować za pomocnictwo w aborcji. To są Tuska słowa.
W związku z tym, co tu się dzieje? Dlaczego Justyny sprawa spra- spada do pierwszej instancji tylko ze względu na to, że sędzia była neo? My po prostu wymagamy, żeby wprost było powiedziane, że to, co my robimy, wydałyśmy pięćdziesiąt milionów złotych. Ten rząd wisi nam pięćdziesiąt milionów w aborcjach, które my kupiłyśmy, a nie rząd. I po prostu dla nas to jest niezrozumiałe i nieakceptowalne, że my nadal musimy dealować właśnie z polityką, kiedy my chcemy dealować z ludźmi i robić po prostu aborcję bezpiecznie.
Pani Justyno, jest Pani zmęczona tym, że ta sprawa toczy się tak długo?
Bardzo, bardzo.
Ja może powiem za Justynę, <laughs> że to są trzy lata e, nie tylko konieczności chodzenia do sądu, ale przede wszystkim takiego brutalnego zetknięcia się z państwem, które e, dopuszcza Ordo Iuris do rozprawy jako stronę, e, podczas której e, trzeba mówić o bardzo swoich intymnych e, problemach. Nie tylko Justyna musiała opowiadać o swoim osobistym życiu, ale również Ania, której Justyna pomogła. To trwało miesiącami i generowało bardzo dużo stresu i generowało bardzo dużo problemów, ale też jednocześnie absurd tej sytuacji, że jakiś obcy człowiek z całym szacunkiem do sądów, ale musi rozstrzygnąć, czy Justyna zrobiła źle, czy nie, podczas gdy kobieta, której Justyna pomogła, mówi, ona mi uratowała życie.
Nikt nie jest...
Tu nie ma skrzywdzonej osoby, ale państwo musi w tę grę zagrać i powiedzieć, ty jesteś winna, a ty jesteś ofiarą. Bardzo nieludzkie jest to prawo, bardzo jest pozbawione po prostu takich zwykłych przeżyć, zwykłych ludzkich emocji. No i boimy się, że ta kolejna rozprawa również będzie tyle trwała i również będzie wymagała takiego zaangażowania. I też wcale, umówmy się, to, że tam będzie sędzia, który jest legalnie powołany, nie oznacza, że Justyna nie zostanie skazana. To nie jest, to nie działa tak, że legalnie powołany sędzia uzna Justynę za niewinną. My też troszeczkę ryzykujemy. Justyna może otrzymać karę surowszą niż była, tak?
Tak.
Ta, też, też trzeba to wziąć pod uwagę.
Nie. Nasi prawnicy kiwają głowami, że nie.
To, to może odeś, odeślemy do prawników, e, bo też nie chcemy kręcić. Natomiast no, y, czeka nas jeszcze długa przeprawa, a w międzyczasie czeka nas robota, robienie tych stu trzydziestu aborcji dziennie.
Jedyna chyba dobra rzecz, która z tej rozprawy wynika, to to, że więcej osób wie o aborcji bez granic, że więcej osób wie, co zrobiła Justyna, więcej osób wie, że tak naprawdę motywowała nią empatia i solidarność pomiędzy e, dziewczynami, pomiędzy kobietami.
Ten telefon na dół możesz wziąć?
E, I, I też wie, że dwa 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 dziewięć dwa dwa pięć dziewięć siedem to jest numer do Aborcji Bez Granic. Zapraszamy od ósmej do dwudziestej codziennie. Jeśli potrzebujesz aborcji, jesteśmy dla Ciebie, są tabletki aborcyjne, są wyjazdy za granicę.
Jest Justyna i bardzo dużo aktywistek, które pomagają i no, nie jesteśmy same, zdecydowanie.
Jest Woman Help Woman.
Damy radę.
Dziękujemy.
My również dziękujemy.
Dziękujemy też bardzo.